Można sobie nawymyślać od kretynów i przygłupów.
To jest taka radość.
Uważam, że warto na to czekać.
Sutki mamusi były za twarde.
Widocznie tak miało być.
Życie stawia przed nami najróżniejsze wyzwania. Jedne z nich są proste, a inne testują bezlitośnie siłę naszego charakteru. Najgorsze jest w tym to, że nie jesteśmy w stanie ich w żaden sposób przewidzieć czy zatrzymać. A może jesteśmy? Czy jest jakiś jeden sposób, żeby poradzić sobie ze wszystkimi przeciwnościami losu? W dzisiejszym odcinku Synkretez moi goście dzielą się swoimi sposobami na radzenie sobie w trudnych chwilach. Zapraszam.
Każdy ma trudności, ale nie załamywać się. W miarę możliwości oddalać od siebie te wszystkie smutki i zapominać o tych ciężkich rzeczach, a cieszyć się tym, co dobre i co dla każdego człowieka ważne.
I bliscy ludzie. Można porozmawiać, można oderwać myśli, można się pośmiać. Także z siebie, ze swoich kłopotów. Można sobie nawymyślać od kretynów i przygłupów, po coś ty to człowieku robił, no i widzisz, jakie efekty są, nie? Stary a głupi.
Praca, wpuszczasz się sobie w robotę, nie myślisz o przeciwnościach losu. Wtedy po prostu masz zajęcie. Nawet nie do końca ono musi być arcyintratne. Nawet. Praca, zajęcie. Zajęcie głowy czymś, wiesz.
Po prostu robić to, co się lubi. Wie pan, ucieczka w muzykę to chyba jest takim jednym z lepszych wyjść. Poza tym do lasu, do przyrody. To tam można się wyluzować.
Nawet na zasadzie śmiać się z samego siebie. To jeszcze pytanie, jakie to są trudne chwile, nie? Ale generalnie to humor bardzo pomaga.
Mnie się nigdy nie nudzi. Ja lubię nad Rabą być. Szczególnie ten odcinek od ujścia Stradomki do mostu w Książnicach. Jest jeden z najpiękniejszych odcinków Raby. Ile tam rzeczy można ładnych znaleźć. Odciski muszli. To jest taka radość znaleźć coś.
W moim życiu przynajmniej znaczącą rolę odegrała pokora. Żeby nie uważać się za lepszego, nie brać sprawy w swoje ręce, bo prędzej czy później ten problem i tak zniknie.
Czasem można coś przeczekać, czasem można zlekceważyć, czasem po prostu załatwić. To zależy, co to jest.
Nawet jeśli problem sam nie zniknie, to wiara w to, że Stwórca mi pomoże rozwiązać ten problem, jest silna i uważam, że warto na to czekać.
Co tam Pan Bóg Wyznaczy, no to po prostu tak się jakoś, wie pani, musi się to wszystko godzić się z takimi rzeczami, nie?
No i wczytywanie się w Pismo Święte, czyli rozmowa z Panem Bogiem i wiara, że będzie jakieś rozwiązanie tego.
Stwórca zna najlepiej moje potrzeby, moje bolączki, moje inne rzeczy i wie pewnie, jak rozwiązać dany problem.
Zawsze pomaga, daje otuchy?
Zawsze.
Mhm. Czy ma Pani jakiś szczególny sposób modlitwy Pani ulubiony?
Mam taki sposób modlić się do świętego Antoniego, żeby mi coś znalazł, a okazuje się, że mi nie znalazł ostatnio. Do świętego Józefa się teraz modlę, bo tak mi się wydaje, że on dużo może.
Nieraz ta modlitwa pomaga w jakimś takim trzeźwym myśleniu, prawda? Uspokojeniu się w ogóle, prawda? I zrozumieniu wiele rzeczy.
Nawet w Radiu Maria jest teraz właśnie święty Józef bardzo czczony i uważany. Może dlatego, że słucham Radia Maryja i zresztą mam obraz, co mi wisi tam, jak ja śpię. <laughs> To jest właśnie święty Józef. Ale nie bardzo mi pomaga, bo ci moje dwa studenty nie bardzo do Boga. Bo wie pan, jak się wierzy w Boga, to się chce, żeby najbliżsi też wierzyli, prawda? A jak jest inaczej, no to... No ale modlić się trzeba zawsze.
No, dużo mi pomaga w tym mój optymizm. Bo chociaż czasem coś idzie nie po mojej myśli, to ja sobie tłumaczę, widocznie tak miało być.
Duży dystans do siebie i do spraw.
Że może byłoby, jakby było inaczej, to by było źle.
Na własne życzenie mam problemy, tak? Więzienie i inne rzeczy, czy rozpad małżeństwa, czy utrata wszystkiego, co miałem, to jest tylko, to ja byłem głównym problemem.
Spróbuj samemu dociec, dlaczego robisz to, co robisz. A masz do tego narzędzia. Masz rozum, masz doświadczenie, masz wiedzę najlepszą o sobie.
Nie brać sprawy w swoje łapy, bo to się może skończyć źle. Przede wszystkim dla mnie samego, tak? Że włożyłem 11 czy 10 lat wysiłku w to, by się zmienić i jedną sytuacją mogę przekreślić wszystko to, o co walczyłem przez te lata, tak?
W jakich kontekstach to robisz?
Kiedy sięgasz po pierwszą butelkę wina, a kiedy po drugą? Ale zbadaj to, nie czekaj, aż psycholog ci to powie.
Problemu nie chciałbym rozwiązywać po swojemu, tak? Czyli nie chcę wracać do dawnej osobowości. Warto czekać albo szukać jakiejś mądrej rady czy zasady, która pomoże mi na ten problem spojrzeć troszeczkę inaczej.
Ci Amerykanie na tych leżankach opowiadałem 5 lat, zanim facet przeciwka zrozumie i powie mu, a kompleks dzieciństwa. Mamusia pana nie kochała, albo sutki mamusi były za twarde. Diagnoza a la Woody Allen. Nie, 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 nie. To wszystko wiem.
Bo to też trzeba patrzeć na wszystko, nie tylko na to, że jest problem, a dlaczego tak się dzieje, skąd on się wziął, co jest tego powodem, czy podłoże tego problemu, bo może ktoś niecelowo pewne rzeczy robi, tak?
To jest poznawanie siebie, swoich odruchów, swoich reakcji i sytuacji, w których robię źle.
Zawsze przez kogoś nawet chociażby, czy listownie, czy gdzieś w literaturze spotkam sytuację, bo nie ma ludzi, którzy nie przeżyli podobnych problemów i zawsze było jakieś na to remedium, tak? Więc zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie, tylko na pewne rzeczy trzeba poczekać.
Moja mama zawsze mówiła, dziecko, nic się nie przejmuj. Zawsze jakaś sytuacja jakaś wyjdzie z tego. Wyjdziesz z tej sytuacji, nie martw się takimi rzeczami, naprawdę. To były jej słowa.
Jak zaczynam dzień pracy, to zaczynam od najtrudniejszego rozdziału, na przykład, którego nie lubię, prawda? Dzisiaj robiłem korektę bardzo takiego rozdziału, w którym jest wiele dat, faktów i tak dalej. Nie lubię tego. Ale to od niego zacząłem, bo potem jestem coraz bardziej zmęczony. Krótko mówiąc, najlepiej pokonywać przeciwności, zaczynając od najtrudniejszego elementu.
Jak widać, sposobów na radzenie sobie z trudnymi sytuacjami jest wiele. Od zanurzenia się w pracę, po odnalezienie spokoju w modlitwie. Wychodzi na to, że nie ma uniwersalnego sposobu na pokonywanie przeszkód. Ale może to i dobrze. Każdy z nas jest w końcu innym człowiekiem, więc możemy znaleźć rozwiązanie, które będzie idealne właśnie dla nas. A jak Ty radzisz sobie z trudnościami? Koniecznie podziel się swoimi sposobami w komentarzach, bo Twoja rada może okazać się dla kogoś nieocenioną pomocą. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj kanał Synkretezy. Naciśnij także dzwoneczek, by dostać powiadomienie o nowym odcinku. W tym miejscu znajdziesz teraz wszystkie pozostałe odcinki serii Synkretezy. Zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych Synkretez, to z Instagrama i Facebooka, a my widzimy się z nowym odcinkiem już za około 2 tygodnie. Zapraszam serdecznie.